Czołem i witajcie. Zaczynamy od tego złomu. Kurde, jak, mu, jak ładnie wygląda ta kosiarka. Aż za chwilę ją szarpnę i zobaczę, czy działa. Tego złomu jest tyle <laughs> tutaj, co kot płakał, to przejdę z wami. Piła, celma. O, to może nie będzie tak tragicznie. Tu jeszcze warto przejrzeć, bo jakiś... O kurde, co tu się działo? No, wyglądało to tragicznie, ale może nie będzie tak tragicznie. Tu jeszcze popatrzymy. A, nie będzie źle. Stary, stary rowerek. O kurde. Z takim czasowym chyba ten. O, oj, chyba zepsułem. <laughs> O, sorry. To dobra, to po kolei bierzmy się za Euroteka, Euroteka. Za piłę i lecimy. Dobra, to po kolei kosiarka. Nie wygląda na zniszczoną. Z ciekawości ktoś jak zakładał rączkę, to coś tu <laughs> poszło nie tak. Ze złej strony założył. Mm. Kręcić kręci. Możemy zobaczyć jak olej. No, odkręca się. No. Coś tam jest, tylko ja ją teraz obracałem, więc nie będzie to wiarygodne. No zastanawiam się, szczerze. Handy. To będzie coś tańszego, ale... Ale kurde, no. Sam nie wiem. Dobra, to pomyślę bez was. Tutaj ta celma. I ten, ta pilarka Einhella. Einhell N T K sto dwadzieścia, tysiąc dwieście, tysiąc dwieście watów, no, no, no. Z dwa tysiące ósmego. Z tego co patrzyłem na szybko, to silnik lata jak chce.
No, ale czy to tragicznie wygląda? Właśnie nie wygląda. Hmm. No muszę się zastanowić. Wiadomo, piła do wymiany, bo niektóre węgliki odeszły w niepamięć. Chociaż jak tutaj, o, tu, tutaj. No nie wiem, do zastanowienia się. No i celma też do zastanowienia się w sumie. A reszta to nie widzę nic bardzo ciekawego, więc skoczymy na szybko na gruby. O, tak. Dobra, nad tamtymi skarbami się zastanowię, a tu też jest dość ciekawy temat. Kolejna zagęszczarka. Ta jest tym razem, widać, że dużo cięższa, ale też widać, że dużo starsza i Wecker. To chyba Waczker chyba się powinno czytać. Nawet w dieslu, nawet niezła, ale widać, że chyba bardziej zmęczona życiem, więc ją odpuścimy. No i tak jeszcze patrzę wzrokiem. No i taka trochę pustynia. Nawet nie tak trochę. No tutaj pustynia troszkę. No. Dobra, to idę jeszcze pokminić nad tym Einhellem. Tam jeszcze coś jest? Nie. Dobra. W sumie to... Nie, w sumie nie ma źle, jak na taki brak złomu, no to zagęszczarka, piła, celma. A, ujdzie, ujdzie. Co niektórzy będą się śmiać, ale jeszcze się nad tym zastanawiam. Nad tą półką na kurtki. Serio? I tu jeszcze wam chciałem pokazać, wcześniej tego nie widziałem. Tutaj co jakiś czas jest rzucony e, pilnik duży. Tu, tam, tam leży w dole, tam dalej na tym złomie. O, tam jest. Więc ktoś pewnie też wyrzucał. Mm. Warsztacik sprzątał i to fruwało pewnie. Pewnie tego jest tu więcej. Ale ja na razie może te pilniki odpuszczę. Bo muszę wymyśleć zastosowanie do swoich. Tych takich na zasadzie przyda się. Wtedy ewentualnie będę brał kolejne. No tutaj, a tak jak mówię.
Patrzcie, co mam za trzydzieści siedem złotych. Jeszcze coś tam świeci. I fajny Bosch, bardzo stary, ale to na podsumowaniu. To teraz bardziej mówię, żebyście wiecie. No, żeby mi się nie popieprzyła cena. O. Także trzydzieści siedem złotych. Cześć i witajcie na podsumowaniu. Podsumowanie podzielimy na dwie części. <laughs> Najpierw, e, kurczę no, chciałem powiedzieć dwie legendy, ale z jednej strony tak, no Celma, która była na licencji Boscha produkowana, no i Bosch, oryginalny Bosch starszej daty. Ciekawe, czy by to było w Szwajcarii produkowane chyba, raczej tak. Patrzcie, pierwsze obroty tysiąc siedemset, drugie dwa tysiące dwieście, no to ho, ho, troszkę jest. Ciekawe, który to będzie rok produkcji. Futerko z tego co widzę. O, futerko też oryginał. Także świetnie, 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 świetnie. To tylko rączki, bo tu z tego co rzuciłem szybko na operat, obiektyw Google, no to tu powinna być jeszcze rączka, której nie ma, za to ktoś wkręcił śrubę. A tak to, to działa. Tu pewnie będzie pierwszy, drugi bieg. Tak, będzie pierwszy, drugi bieg. Zmiana kierunku obrotów działa. Oczywiście wiecie, nie sprawdzałem jej elektrycznie, ale wydaje mi się, że temat kabel chyba wymieniony, chyba na pewno. A raczej na pewno kabel wymieniony. Ale fajny temat, fajny temat tego Boscha. Naprawdę się ucieszyłem z niej, jak ją zobaczyłem. Taka mała, wdzięczna wiertarka, taka w sumie nietypowa, bo rączka taka mała, a tutaj taki grubiutki, taki, że widać, że nie żałowali materiału. No i Celma, Celma na zasadzie, kurde, ta musi działać. <laughs> Nie no, trochę żartem, trochę nie, wiecie jak jest. No, także taka część wiercąca, no może nudniejsza, może nie, chociaż ja się z tego Boscha bardzo cieszę, będzie co odnowić. Będzie fajna zabawa. A, no, także to taka część i teraz część druga. No i część druga. Troszkę w gorszym świetle, bo to jest gorsze światło, ale to tak bardzo źle nie ma źle. Ten Einhell, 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 tak? Einhell, Einhell. E, ile mu tu napisali? tysiąc dwieście watów. A, dwa tysiące ósmy rok. Może widzicie, może nie, sam jestem ciekaw. Z tego co tak wiecie, na złomie się nad nią wahałem, no to na pewno To, to jakby to powiedzieć, to nie goni na łożyskach, tak jak na początek stwierdziłem błędnie, tylko to niestety jest silnik. Nie wiem, czy nie przykręcony, czy tam jakieś mocowania są. No nie zaglądałem tam jeszcze. Stół regulowany. Ta część stołu wysuwana. Włączniki. No, no, nie, nie włączałem jeszcze, że nie chcę wam nakłamać absolutnie, czy to działa, czy nie działa. Mogę wam powiedzieć, że co, no piła się kręci, więc łożyska chyba... Cicho. Łożyska chyba same w sobie są spoko, tylko silnik goni, więc liczę tylko, że po prostu, że silnik gonił i dlatego to był powód do wywalenia. Bo też z drugiej strony, jak się teraz zastanawiam na gorąco, to mogła jakaś łapa silnika pójść, pójść, paść. Dobra, mm, w tym się spotkamy, bo może być fajny temat, może być też fajny, szybki temat. Tak też może być. No, także z tym się spotkamy. No i... O, czy będzie jakieś krótsze podsumowanie, nie mam jakiejś takiej wielkiej ochoty na gadanie. Eee, hulajnoga firmy Razor. A to wiecie, to będzie jakiś Chińczyk, nie ma co ukrywać. Jeszcze starszej daty, bo patrzcie, jakiś śmieszny hamulec na przodzie. Taki jeszcze cantilever. Eee, no, cała wygląda na nieuszkodzoną. Tak jak widzicie, z tego co tam rozmawiałem z pracownikami, to po prostu przyszła sekundę przede mną, więc też ciężko było im coś powiedzieć o niej, też jej nie sprawdzali. No ja tylko z tego co zerknąłem, no to niestety cholera nie było ładowarki, chociaż to jest to tylko standardowa, trzypinowa. Światełko się świeci, więc jakieś tam napięcie jest. Eee, No ale nie kręci, to od razu wam mogę powiedzieć. I co tutaj jest napisane? cztery i pół amperogodziny każdy akumulator. Dwie dwunastki, cztery i pół amperogodziny. No taka wiecie, dziecięca zabaweczka. Ale stwierdziłem, że już kiedyś taką jedną wytargałem, więc no, tamto summa summarum poszło na części. Przełącznik taki raczej zero jedynkowy, manetka zero jedynkowa, ale nie wygląda to uszkodzone. Nie wygląda źle, żeby się pobawić za yy, hulajnoga trzy dychy. Tak, żeby się pobawić za trzy dyszki, nie będzie źle. Jeszcze tylko przy was bym zobaczył. Chodź tu. Przy was bym zobaczył, jaką silnik ma moc.
O, nie napisali. Nie oszuści nie napisali. Ale to raczej będzie sto watowy. No, taka hulajnoga. Cóż o niej dodać więcej? W sumie to nic. Ciekawi mnie aż za bardzo mnie ciekawi, czy to jest tylko kwestia akumulatorów, czy może nawet kwestia tego, że ktoś tego nie, nie, nie naładował. Też tak może być. Nie wiem, zobaczymy. Jeszcze się spotkamy. No, także cóż, no. Co mam wam więcej powiedzieć? No chyba tyle. Chyba tyle. Nie ma co mówić. Zły, zły to dzień na pewno nie był. Pilarka fajna. Hulajnoga z zaskoczenia. W środku zimy tak samo. Wiertarki, czyli sekcja wiercąca też fajna. Trzeba się cieszyć, bo czasami jest gorzej, czasami jest... Ja uważam, że jest bardzo dobrze dzisiaj, nie ma co narzekać. Jak na zimę i na ogólny stan złomu, złomowisk, to uważam, że jest bardzo dobrze. Będzie się czym pobawić, czym zająć. Może coś pchnąć, pchnąć dalej, także same plusy w sumie. Dobra, nie przedłużam. Na pewno z tymi trzema, może czterema rzeczami się zobaczymy na perełkach, a ja lecę dalej w świat, znaczy co świat, pracować. Także trzymajcie się, pozdrawiam, czołem, cześć.